Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Język Niemiecki od poziomu A1, czyli dla początkujących. Ostatnio mówiliśmy sobie o budowie zdań w czasie teraźniejszym, w czasie przeszłym. Później omawialiśmy sobie rodzajniki, ich odmianę oraz końcówki przymiotnika. Czas to wszystko wrzucić do jednego worka i opowiedzieć sobie krótką historię w czasie teraźniejszym i w czasie przeszłym z użyciem takich to określeń zuerst, dann, später. Zuerst oznacza najpierw, dann potem, später później. Mamy tutaj cztery obrazki, które przedstawiają w kolejności pewną krótką historyjkę. Do każdego obrazku ułożymy sobie jedno zdanie w czasie teraźniejszym i jedno zdanie w czasie przeszłym. Czyli to samo zdanie z czasu teraźniejszego zamienimy na czas przeszły. Tutaj widzimy, że kobieta jedzie do centrum handlowego, do supermarketu. Będziemy opowiadać w osobie ich. Waszym zadaniem domowym będzie przekształcić te wszystkie zdania z osoby ich na osobę ona, czyli z ich na sie. Ok, zaczynamy. Czyli powiemy sobie, ja jadę do supermarketu. Ich fahre ins Kaufhaus. Ale uwaga, możemy użyć sobie zwrotu najpierw jadę do supermarketu. Gdzie go użyjemy, możemy powiedzieć tak. Zuerst fahre ich ins Kaufhaus lub ich fahre zuerst ins Kaufhaus. So oder so. Teraz to zdanie powiemy sobie w czasie przeszłym, czyli najpierw jechałam do supermarketu. Jechać to jest ruch, więc naszym czasownikiem posiłkowym będzie czasownik odpowiednio odmieniony sein, czyli zuerst bin ich ins Kaufhaus gefahren. Ok, co robiłam potem? Potem kupowałam owoce i warzywa. Czyli mamy dann, najpierw w czasie teraźniejszym, potem kupuję owoce i warzywa, czyli dann, czasownik kaufe ich Obst und Gemüse. I w czasie przeszłym kaufen to jest nieruch, więc będzie czasownik posiłkowy haben, odpowiednio odmieniony przez osobę ich, czyli dann habe ich Obst und Gemüse Gekauft. Ok. Kolejne. Ja gotuję zupę. I ja gotowałam zupę. Czyli później możemy sobie użyć später. Później gotuję zupę. Später koche ich eine Suppe. I w czasie przeszłym später habe ich eine Suppe gekocht. Ok. I ostatni obrazek, że jem obiad lub tą zupę i jadłam zupę, czyli znowu możemy sobie powiedzieć dann, potem, wtedy. Dann esse ich. Esse ich eine Suppe. I w czasie przeszłym essen to jest nierób, więc będzie czasownik posiłkowy haben, czyli dann habe ich eine Suppe gegessen. I tak jak wspominałam na początku, Waszym zadaniem jest przekształcić te wszystkie zdania, by osoba była sie, czyli ona jedzie do supermarketu, ona jechała, ona kupuje, ona kupowała, później ona gotuje, ona gotowała, ona je i ona jadła. I to wszystko na dziś. Zapraszam Was za tydzień do kolejnej lekcji.